Sandomierski Festiwal Piosenki Angielskim w drugim Liceum Ogólnokształcącym w Sandomierzu już za nami. W piątkowe przedpołudnie poznaliśmy jego zwycięzców, którzy swoim wykonaniem angielskich utworów zachwycili komisję konkursową i publiczność, która również miała swój udział w głosowaniu. Po raz kolejny już festiwal odbywał się w wersji online, co sprawiło, że nie została przerwana jego wieloletnia formuła. Konkursowe jury oceniało walory wokalne, prezentację utworu oraz poprawność językową i jak przyznała dyrektor szkoły Barbara Majewska, poziom konkursu z roku na rok jest coraz wyższy.
Jury miało naprawdę bardzo trudne zadanie. Niemniej jednak mieliśmy specjalistów, jeśli chodzi o jury. Staraliśmy się, aby pod względem muzycznym była osoba do tego przygotowana, również w kwestii językowej. I oczywiście pozostałe osoby, które były w jury, to rzeczywiście bardzo trudny, ponieważ poziom z roku na rok, tak jak już żeśmy wspomnieli, jest coraz wyższy, więc naprawdę nasza młodzież jest bardzo utalentowana.
Konkurs skierowany był do uczniów szkół podstawowych i ponadpodstawowych. W pierwszej kategorii wygrała Zuzanna Krasoń ze Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła II we Mściowie. W kategorii szkół ponadpodstawowych najlepszą okazała się Gabriela Bednarczyk z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Sandomierzu, która skradła serca również publiczności, zdobywając obydwie nagrody. Jak przyznała przed naszą kamerą, to motywuje do dalszego muzycznego i wokalnego rozwoju.
Pasja do śpiewania wzięła się u mnie z pokoleń właściwie, bo u mnie cała moja rodzina to głównie muzycy. I tak z pokolenia na pokolenie wyszło, że ja też śpiewam. <laughs> Wykonałam piosenkę Tom Odell, Another Love. Piosenka przemawia po prostu do mnie. Od zawsze ją, już piosenka 10 lat ma, więc znałam ją od bardzo dawna. No i jest dla mnie takim wyrażeniem uczuć, emocji. Przede wszystkim bardzo chcę podziękować wszystkim za oddane na mnie głosy. No, czuję się przeszczęśliwa, usatysfakcjonowana przede wszystkim i z chęcią do rozwoju.
Na muzycznym podium stanęli dziś również Kaja Kumięga ze Szkoły Podstawowej w Zawichoście, Michał Drobiaz ze Szkoły Podstawowej we Mściowie oraz Natalia Jankowska z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Sandomierzu i Marta Kołacz z Sandomierskiego Kolegium Gostomianum. Wszystkim laureatom pogratulował starosta sandomierski Marcin Piwnik, który przyznał, że cieszy się z tak zdolnej młodzieży, która może reprezentować powiat na zewnętrznych wydarzeniach.
Jakie wrażenia? Wspaniałe wrażenia. Mamy wspaniałą młodzież. Dodam, że również trzy Nagrody trafiły dla uczniów szkół podstawowych, młode talenty, pięknie wykonane utwory. Widzimy, że te osoby już garną się ku śpiewaniu, ku muzyce. Liczymy na to, iż w przyszłym festiwalu piosenki angielskiej również wystąpią. No i trzy nagrody, jeśli chodzi o szkoły ponadpodstawowe. Marta Kołacz, Natalia Jankowska i Gabrysia Bednarczyk. No, przepiękne wykonane utwory. To już jest wyższa półka, tak bym to nazwał. Bardzo dojrzale wykonane piosenki, wspaniale wykonane również pod względem, jak stwierdziło jury, również pod względem wykonania w języku angielskim. Trzymamy kciuki za tą naszą wspaniałą młodzież. Liczymy, że niebawem na pewno będziemy widzieli je na ekranach naszych telewizorów w którymś z ogólnopolskich plebiscytów. Także wspaniale, że jest taki festiwal realizowany, że młodzież może się również wykazywać, a my możemy również jako samorządy powiatu i miasta również wspierać ich, że też możemy tą młodzież naszą wspaniałą prezentować, bo też te dziewczyny, które stanowią tą trójkę, która wygrała festiwal piosenki angielskiej, również angażują się w życiu miasta, powiatu, we wszelakich innych inicjatywach, choćby w koncertach wsparcia dla uchodźców z Ukrainy, czy też w wydarzeniach, które organizuje powiat i miasto. Także dziękujemy wszystkim uczestnikom, bo wszyscy są wspaniali. Szczególne gratulacje dla wyróżnionych osób.
Sandomierski Festiwal Piosenki Angielskiej w drugim Liceum Ogólnokształcącym w Sandomierzu odbywał się już po raz 22. Katarzyna Kaszluga, STV Info.